Zmieni się w niej wystrój, oświetlenie, które teraz ma być LEDowe, a także oprogramowanie. Zmodernizowane zostaną podajniki. Mowa o kręgielni w polkowickim aquaparku, którą czeka remont. Po nim będzie przystosowana także dla najmłodszych.
W tej chwili one się dość szybko zniechęcają. W przypadku dziecka i jego kolejki będą się pojawiały, wysuwały takie dodatkowe płotki 10-centymetrowe ponad tutaj rynnę i każde trafienie dziecka będzie punktowane, więc te dzieci na pewno będą chętniej tutaj z rodzicami przychodziły.
Takie inwestycje mają sens. W Polkowicach pasjonatów sportu nie brakuje.
Raz w tygodniu sobie przychodzimy. Oprócz tego organizujemy <clears throat> takie mistrzostwa osiedlowe. Byłem przez 7-8 lat organizatorem mistrzostw Polkowic, bowlingu drużynowych mistrzostw Polkowic. Zainteresowanie bardzo duże.
Kręgielnia ma być początkiem metamorfozy polkowickiego aquaparku.
Bardzo bym chciał, bo od samego początku, jak przyszedłem tutaj, wyobrażam sobie, że to będzie obiekt po pierwsze taki rehabilitacyjno-rozrywkowo, wypoczynkowy jakkolwiek. Tą część rehabilitacyjną mamy bardzo silną, część rozrywkową tak naprawdę w dużej części mieliśmy klientów starszych, emerytów, którzy nas odwiedzali. Mamy grupę tych aktywnych, którzy korzystają z siłowni, z fitnessu, a brakowało na tej części związanej z dziećmi, więc cały remont, tak, to jest takie moje marzenie, po to tu się pojawiłem, żeby to przeprowadzić, też dać troszeczkę nowego oddechu Polkowicom.
Na koniec wyjaśniamy wątpliwości, czym różnią się kręgle od popularnego bowlingu.
Przede wszystkim inne kule są. Kule do bowlingu, jak to widzicie panowie, mają otwory, zaś kule do kręgli to tyle są płaskie, bez otworów. Inna punktacja jest w bowlingu i inna punktacja również w kręgle. Także różnica duża jest, bez porównania.
Polkowicki Aquapark powoli zaczyna przechodzić metamorfozę. Życzymy, aby przebiegała ona szybciej niż budowa drogi S3 pomiędzy Lubinem a Polkowicami, bo krytycznych recenzentów działalności spółki na przestrzeni lat nie brakuje. Dariusz Nowakowski, Miedziowe Fakty.